Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Nie zwalniamy tempa, mogłoby się tak wydawać, ale nic bardziej mylnego. Cały czas pojawiają się nowe motocykle w naszej ofercie. No i myślę, że to całkiem fajny moment, żeby zdobyć właśnie ten swój motocykl jeszcze przed sezonem, żeby fajnie się z nim obyć, żeby już się przygotować pod względem doposażenia i mieć z pierwszym wiosennym słońcem już motocykl w garażu i fajnie nim ruszyć w podróż. No a jeżeli macie prawo jazdy na motocykl i marzy Wam się motocykl już z takim no zacięciem nowoczesnym, ale wciąż gdzieś tam z tyłu głowy macie takie fajne, kultowe rysy motocykla, no to tutaj, że tak powiem, przychodzi dla Was z propozycją Yamaha X S R, czyli motocykl no stylizowany na taki starszy, bym powiedział, ale jednak już naszpikowany fajną elektroniką. No i to myślę, że jeżeli właśnie widzi Wam się motocykl klasyczny, ale lubicie e, fajny dźwięk silnika i jednak żeby ten motocykl też miał trochę potencjału, bo często jest tak, że te klasyczne, chromowane motocykle typu Chopper Cruiser, no one to mocą nie grzeszą. No a za mną, słuchajcie, jest motocykl, który faktycznie, no będę Was na niego namawiał, bo ja osobiście zresztą zawsze to podkreślam, że jestem fanem trzycylindrowców. E, uwielbiam Yamaha M T zero dziewięć, bo uważam, że ten silnik jest bardzo udany, bardzo elastyczny i naprawdę można, można się z nim bardzo dobrze bawić. No ale jeżeli zapakujemy ten silnik do motocykla, który no wygląda tak kultowo, tak klasycznie jak Yamaha X S R, no to to jest, bym powiedział, przepis na sukces. I jeszcze w ogóle pomijając to wszystko, egzemplarz, jaki udało nam się dorwać, jest A. całkowicie bezwypadkowy, dwa, z pełną historią w autoryzowanym serwisie i trzy, jest zajebiście doposażony, czyli taki motocykl względem gołego, naprawdę to jest kilkanaście tysięcy dokładu, e, bo tutaj i wydech oryginalna krapa i w ogóle jakieś naprawdę wszelakie osprzęty, zaraz Wam o tym powiem. Uważam, że to naprawdę e, ten motocykl wysoko klasyfikuje. Jeżeli szukacie takiej fajnej perełki, no może nie w jakiejś okazyjnej cenie, bo o okazji cenowej tutaj mowy nie ma, ale jeżeli szukacie czegoś naprawdę okazyjnie pod względem no, fajnego egzemplarza, no to myślę, że to może być motocykl dla Was. Usiądźcie sobie wygodnie, już Wam opowiadam więcej coś na temat tej sztuki. I zobaczcie sami. Yamaha X S R dziewięćset, motocykl, słuchajcie, z dwa tysiące szesnastego roku. Eee, co no można powiedzieć, że dziwne, bo to, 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 to wbrew pozorom jest fajne, że tak naprawdę dzisiaj jak pójdziecie do salonu Yamahy, e, to wciąż oczywiście są modele Yamaha X S R dziewięćset e, i one wyglądają bardzo podobnie. Naprawdę tam się różnią szczegółami w postaci innego delikatnie licznika i, i innej lampy, no tak w skrócie, ale to jest praktycznie ten sam motocykl, bardzo podobnie wyglądający, ten sam trzycylindrowy silnik. E, no tutaj mamy rok szesnasty, więc no teoretycznie motocykl już ośmioletni, ale uważam, że świetnie zachowany. Naprawdę, jeżeli oglądaliście już tam ileś egzemplarzy, e, i coś Wam w każdym nie pasowało, no to jestem pewien, że zobaczycie ten konkretny egzemplarz i zawodu absolutnie mieć nie będziecie. I będę to podkreślał, jeżeli gdzieś tam zdecydujecie się na zakup tego motocykla z drugiego końca Polski, to także śmiało Wam go przywieziemy na oględziny, żebyście go sobie na miejscu zobaczyli, sprawdzili, przetestowali. No i myślę, że e, jak najbardziej zakończy się to transakcja. No ale najpierw e, troszeczkę skupmy się na temat tego motocykla. Słuchajcie, szesnasty rok, tak jak Wam wspomniałem, motocykl z przebiegiem chyba trzydziestu trzech tysięcy kilometrów, zaraz zobaczymy dokładnie, to Wam to potwierdzę, ale oczywiście przebieg w stu procentach oryginalny, autentyczny, e, więc tutaj nie ma, nie ma to tamto, e, na sto procent będzie tak jak ma być, napiszemy go też na fakturze, tak samo jak frazę, że motocykl jest w stu procentach bezwypadkowy i taki też jest, e, więc jeżeli ktoś ma troszeczkę pojęcia, obejdzie go dookoła, no to na pewno też to potwierdzi. Ale X S R jest o tyle fajnym motocyklem, że to, to jest taki motocykl, który jest naprawdę taki bardzo minimalistyczny wbrew pozorom, e, i tu wszystko widać, no tak naprawdę wszystkie te kluczowe elementy, które powinny być e, całe, typu właśnie półka zawieszenia, główka ramy, która w tych M T zero dziewięć czy X S R-kach no po prostu pęka, więc tu wszędzie można sobie zerknąć i tu widać, że żadnego śladu kolizyjności ten motocykl po prostu nie miał i nie ma, e, więc to też duży plus, ale też myślę, że on po prostu fajnie jest zachowany, no bo przebieg na papierze to jest jedno, ale oczywiście e, to jak motocykl wygląda, to jest drugie i ten uważam, że wygląda naprawdę spoko. Nawet gdyby miał przejechane dziesięć tysięcy, to też uważam, żeby pasowało, bo, e, bo uważam, że wygląda bardzo dobrze. Jakbyśmy zwracali uwagę na takie detale, typu, nie wiem, śrubki na silniku, dekle, no właśnie sama rama, gdzieś no wahacz, takie, no takie pierdoły, nie? To uważam, że wygląda spoko i nawet do takiej strony detalistycznej, obchodząc go dookoła, ciężko znaleźć jakieś, nie wiem, rysę większą, jakieś przetarcie, jakąś, nie wiem, przycierkę, jakąś wgniotkę, no po prostu wygląda naprawdę spoko. Osoba, która jest, nie wiem, jakaś mocno pedantyczna, nawet gdzieś tam na ten zbiornik popatrzy i powie, no faktycznie chłopaki mówili jak jest i, i ten motocykl ten poziom trzyma bardzo wysoko, więc tutaj bez dwóch zdań naprawdę fajna sztuka nam się trafiła. No i myślę, że ona, kurczę, no, uważam, że nie wystawiliśmy też jakoś mega zaporowo, bo też całkiem fajnie udało nam się ją kupić, ale no na pewno to też nie jest najtańsza oferta, raczej to jest wciąż ta wyższa półka cenowa, ale uważam, że za ten motocykl warto, bo słuchajcie, oczywiście nikt tego nie mówi, ale jeżeli gdzieś tam kupicie takiego golasa, czyli motocykl, który nie ma żadnych akcesoriów, no i potem zechcecie sobie podobierać je, czyli podokupować, no to się okaże, że można praktycznie drugą cenę motocykla dopłacić, no bo słuchajcie, chociażby zaczynając od akcesoryjnego układu wydechowego, jeżeli tutaj wyjedziemy z oryginalnym Akrapowiczem, czyli tak jak tutaj kompletny układ wydechowy Akrapowicz, dedykowany właśnie do Yamaha M T zero dziewięć bądź do X S R, bo to jest to samo, no to tutaj pięć tysięcy to chyba będzie mało za taki układ wydechowy, więc za, za sam układ wydechowy jakby już jest taki dodatek, tym bardziej to jest sto procent oryginał, mamy na to homologację oryginalną Akrapa, więc tutaj wszystko jest tak jak ma być.
No więc no, tych dodatków jest tu sporo oprócz tego wydechu, bo zobaczcie, no właśnie, układ wydechowy, który zapewnia brzmienie niesamowite, tym bardziej, że macie jeszcze tutaj tą D B Killer w zestawie, czyli takie fajne trzy, trzy rureczki wygłuszające, wystarczy odkręcić jedną śrubkę i ta wkładka cała Wam wyjdzie. No i ten motocykl wtedy nabierze naprawdę takiego fajnego głosu i uważam, że już teraz jest nieźle, dużo lepiej względem fabrycznego. No zresztą w ogóle ten silnik świetnie brzmi nawet na fabrycznym wydechu, więc jak jeszcze wwalimy mu trochę więcej tego przelotu, no to uważam, że to już jest taki no mega bandyta. Bardziej, że też wcześniej Wam powiedziałem, że można się tym fajnie pobawić, bo uważam, że no ponad sto koni w takim motocyklu, czy tam około sto dwadzieścia chyba ma tu mocy, w trzech cylindrach, gdzie to ma świetny dół, czyli każdy bieg z dołu już fajnie Wam to rwie i w wyższym zakresie także, więc nie ma tej dziury, tak jak jest w dwucylindrowcach. No to to jest świetny, elastyczny silnik. Uważam, że jak ktoś się chociaż raz przejdzie taką trójką, no to już ciężko będzie miał się przesiąść na jakiegoś, na jakąś dwójkę bądź w jakąś czwórkę cylindrową, więc naprawdę to jest, to jest moim zdaniem rewelacja. No ale dobra, nie, nie, nie o tym. Oprócz układu wydechowego, na pewno zauważyliście, macie też osłony chłodnicy, też dedykowane z Yamaha X S R, czyli oryginalne z salonu. Tutaj macie, tutaj macie taką nakładkę, po drugiej stronie tak samo, tutaj drugą taką nakładeczkę. Z takich nakładek macie też jeszcze całą tutaj osłonę łańcucha, też nie taką zwykłą, tylko z tymi dziurkami, logiem X S R, więc to też jest fajny bajer. Oprócz tego, z takich droższych mega dodatków, uważam, że jest kompletny zestaw stopni. Zobaczcie, macie dedykowane do także Yamaha X S R, całe podstopnie w pełni regulowane, czyli możecie sobie regulować i tutaj podnóżek, i tutaj w wielu stopniach sam, samą to miejsce, czyli możecie dalej od, od dźwigni, bliżej od dźwigni, więc to też myślę, że spoko opcja. Tak samo e, podnóżki pasażera także są z tej serii e, jakby no dodatkowej, więc to też po jednej i po drugiej stronie fajny bajer. Krótki uchwyt tablicy rejestracyjnej, tak samo dedykowany do Yamaha X S R, czyli nie jakiś Chińczyk z LEDowym podświetleniem, też myślę, że troszeczkę takiego agresywniejszego pazura dodaje. Na pewno zauważycie LEDowe kierunkowskazy i to też jest mega fajny bajer, że to nie są takie LEDowe kierunki z AliExpress, tylko faktycznie także dedykowane, oryginalne yamahowe kierunkowskazy LEDowe z homologacją, więc też mega fajnie są widoczne i są w komplecie, czyli i tył, i przód są te same fajne kieruneczki LEDowe, też myślę, że troszeczkę podbijają taką nowoczesność. E, oprócz tego z fajnych rzeczy slider przedniego zawieszenia, niby taki drobiazg, ale fajnie, że ktoś dołożył, jest cały ładny, nieprzytarty, więc to też spoko bajer. Na pewno z grubszych rzeczy, to co na pewno trzeba Wam powiedzieć, no to yy, zobaczcie, yy, tutaj yy, te takie crash pady, niby symboliczne, ale osłona silnika, także dedykowana do, do Yamahy. Fajnie to uważam, że wygląda, bo ten motocykl tych dodatków ma tak w punkt, czyli on nie jest taki przesadzony, jakiś przekombinowany, ale uważam, że to, co na nim jest, no to jest takie fajne, autentyczne, no i takie troszeczkę podnosi taki pazurek, ale jeszcze nie jest wiejskie, czyli po prostu to są takie dodatki, widać, że fajnie z głową dodane. Oczywiście ten podnóżek po jednej i po, w sensie ten crash po jednej i po drugiej stronie jest zamontowany i to też myślę, że spoko wygląda.
E, no i co? Regulowane klameczki, tak samo, dedykowane do Yamaha X S R, niezwykłe, tylko możecie tutaj kręcić i odsuwać albo oddalać od dłoni. Też no niby nic, ale jednak dedyk do X S R zawsze fajnie wygląda. Dekielek tak samo, e, Yamahowy, więc też jakiś taki fajny gadżet. No i sami widzicie, że tego troszeczkę jest, no niby to są pierdoły, ale te pierdoły sami wiecie, że swoje kosztują. E, no i co? E, co tu wam więcej powiedzieć? Oczywiście oprócz tego wszystkiego, co wam pokazałem, e, motocykl też jest mega fajnie przygotowany do sezonu. E, czyli to jest motocykl, który dzisiaj kupujecie, zostawiacie go pod kocem i w sezonie, że tak powiem, wy-, wykrywacie go i jest gotowy do drogi. Za sprawą tego, że motocykl ma całkiem fajną, myślę, że historię serwisową. E, oczywiście oprócz oryginalnej książki serwisowej macie faktury z serwisów, nawet kartę gwarancyjną możecie sobie pod-, podbić do Yamahy i, e, i to sobie przewertować. E, tak macie też faktury, chyba to nie pamiętam już z jakiego dnia ostatnio jest faktura, ale naprawdę można sobie przewertować, ja wam to wszystko oczywiście daję, więc parę takich historii serwisowej jest, e, oczywiście można sobie to przejrzeć, ale z takich rzeczy, które widać gołym okiem, które my wam też wam potwierdzamy. Motocykl ma nowisieńki olej w środku, zalany Motulem siedemset, czyli czerwonym syntetykiem, e, więc olej macie nowisieńki. Nową oponę z tyłu Bridgestone'a Battlaxa T trzydzieści dwa. E, opona moim zdaniem nie zrobiła pięciu kilometrów, naprawdę jest nówka sztuka, e, więc to też myślę, że spory plus. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, tak jak wspomniałem, opony, jeżeli chodzi o produkcję, ale przednia opona tak samo, myślę, że jest zdecydowanie jeszcze hen, hen daleko do wymiany. Też T trzydzieści dwa Battlaxa, chyba tam z dwudziestego drugiego roku, ale bieżnikowo też myślę, że super, zdecydowanie cały przyszły sezon sobie na niej przyśmigacie. Filtr powietrza sprawdziliśmy, był luks, więc został, naprawdę nie trzeba było go wymieniać, wyglądał niczym nowy, więc filtr powietrza też macie spoko. No i tyle. Reszta podzespołów myślę, że jest w świetnym stanie, tarcze, klocki i tak dalej, ale myślę, że też jeszcze z fajnych rzeczy eksploatacyjnych. No uważam, że to jest mega fajny bajer i to jest właśnie, myślę, że ja zawsze podkreślam, że no, dodatki dodatkami, ale łatwo przejść z tymi dodatkami w taką wieś, w takie po prostu wie-, wieśniackie dodatki. A tu uważam, że ktoś miał taki fajny zamysł, że tu się wszystko ze sobą zgadza, czyli motocykl już kolor ma taki mało jaskrawy, ale jednocześnie czarne dodatki, to wszystko fajnie ze sobą gra. No i zobaczcie, tutaj osłona łańcucha czarna, no i zobaczcie, co tu się dzieje, nie wiem, czy to widzicie, ale łańcuch też jest czarny. On nie jest brudny, on nie jest srebrny, on nie jest złoty, to jest czarny D I D. Słuchajcie, normalnie oryginalny didowski, japoński, e, napędzik. E, to jest jedna z tych najdroższych wersji. Sam też kiedyś do, pamiętam, do Hondy C B R kupowaliśmy niebieski napęd. Można kupić w wersji kolorowej, czyli tak jak tu czarnej. Uważam, że świetny, nie odchodzi od zębatki, więc ktoś go niedawno wymienił. E, i uważam, że mega fajnie też podkreśla taki bandziorski styl tego motocykla. No i też myślę, że zdecydowanie fajnie to wygląda. Więc pod względem, e, dodatków myślę, że jest spoko. Pod względem przebiegu, no na osiem lat trzydzieści trzy tysiące nalotu, to też myślę, że jest spoko wynik. Trzy kluczyki oczywiście do motocykla.
E, przypominam, że my też dla Was robimy kompletną dokumentację motocykla do rejestracji. Zobaczcie, trzydzieści pięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć. No to na osiem lat taki motocykl uważam, że naprawdę jest spoko wynik. E, nie ma co się czarować, że będzie miał pięć tysięcy, ale uważam, że jak na te trzydzieści wygląda rewelacyjnie. I tutaj będę to podkreślał sto razy. E, do motocykla dostaniecie ode mnie taką książkę, w sensie całą taką, e, teczkę dokumentów. W tym będzie już pierwszy przegląd techniczny w Polsce, tłumaczenie, wszystko co potrzebujecie, żeby tą teczkę zanieść do Wydziału Komunikacji i zarejestrować. Czyli żadnej akcyzy, recyklingu, co skarbówki do motocykla nie płacicie, nie ma. Całkowity koszt rejestracji dla Was to jest sto dwadzieścia złotych, słuchajcie. Idziecie z tą teczką do wydziału, płacicie sto dwadzieścia złotych, od ręki dostajecie polskie blachy i gotowe. I macie motocykl gotowy do drogi. No po wyjściu oczywiście robicie ubezpieczenie i tyle. Ale już właśnie żadnej, żadnego przeglądu już nie robicie, bo to dostajecie od nas, żadnego recyklingu, skarbówki, akcyzy, nic. Więc mega prosty temat. No i oczywiście, podkreślam, zapraszam Was do nas serdecznie do Żyrardowa. E, wpadajcie, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW, e, zobaczycie sobie ten motocykl na żywo, będziecie mogli sobie na niego usiąść, przymierzyć się, jak pogoda pozwoli, to i przejechać, więc naprawdę zapraszamy Was. Ale wiem też jak jest, wychodzimy do Was z taką fajną inicjatywą już od dwóch, trzech lat, że możecie sobie zamówić oględziny tego motocykla pod swoim domem. Czyli nie to, że kupić go w ciemno, tylko zadzwonić do nas, powiedzieć skąd jesteście, my Wam transport tej X S R-ki wycenimy szybko przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, jeżeli Wam to będzie pasowało, no to z góry płacicie tylko za sam transport, my do Was przyjeżdżamy, oglądacie go sobie na miejscu się pod domem, jak Wam się podoba, to dopiero wtedy za niego płacicie. Co myślę, że jest naprawdę fajną opcją w obie strony. Gorąco do takiego rozwiązania też zapraszam, tym bardziej można sobie zrobić niespodziankę, nie wiem, synu, tacie, komukolwiek zrobić niespodziankę i takim fajnym pick-upem do Was przyjedziemy i z taką prezentacją ktoś z nas u Was się pojawi. No i co? No tak na dobrą sprawę chyba nie ma co tu więcej przedłużać. Z takich skrótów no to Wam wszystko powiedziałem, czyli przede wszystkim motocykl fajnie doposażony, fajny przebieg oryginalny, z fajną historią, motocykl bezwypadkowy. Nie wiem, czy Wam tu potrzeba czegoś więcej. Przekręciłem kluczyk, klikamy zapłon. No i sami słyszycie. No jest to mocny zawodnik, no. No jest bajka, no. Jeżeli czegoś takiego właśnie szukacie, zapraszam serdecznie do kontaktu. Jestem po drugiej stronie. No jestem pewien, że na pewno się dogadamy. No i być może do zobaczenia albo na stronie, albo u Was pod domem, kto wie. Lewa w górę, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!